Serdecznie witam na prezentacji Ultimate Power Profits Global One. 30 wrzesień 2012 jest dniem, w którym rozpoczęliśmy pisanie nowej historii marketingu socjalnego. Ponad 250 tysięcy dotychczas zarejestrowanych członków, którzy zaufali swojej intuicji na podstawie dotychczasowych informacji publikowanych od lipca tego roku o powstającym wielkim przedsięwzięciu, obejmującym rynki całego świata, otrzymała zielone światło do rozpoczęcia aktywnej działalności. Każdy z tych osób ma inną wizję, inne wyobrażenie, cele, dążenia i oczekiwania. Jednak wszystkich łączy jedno: ten ogromny potencjał biznesowy i fantastyczne możliwości zrealizowania i urzeczywistnienia swoich marzeń w dążeniu do niezależności finansowej. To właśnie firma Global One pod przewodnictwem Scott Evansa stwarza tą możliwość i szansę nie tylko nam, aktywnym użytkownikom, na lepsze i bogatsze życie, ale przede wszystkim ogromnej rzeszy głodującej, cierpiącej ludności w różnych zakątkach świata poprzez wdrożony program pomocy charytatywnej Humanitarian Trust. To nie tylko firma, ale przede wszystkim my. Poprzez naszą działalność przyczynimy się naszym wkładem do pomocy tej najbardziej potrzebującej ludności. Zanim powiem więcej o Global One, zapomnijcie wszystko, co dotychczas nauczyliście się, osobiście doświadczyliście, czy też słyszeliście o network marketingu. Zapomnijcie o downline, matrix i nawet o systemach binarnych. Dzisiaj zapoznacie się z czymś, czego w tej formie w branży network marketingu jeszcze nigdy nie było. Global One w najbliższym czasie zrewolucjonuje tą branżę. Global One to całkowicie nowa, rewolucyjna koncepcja globalnego biznesu na całym światowym rynku. Global One jest pionierem marketingu socjalnego i oferuje fantastyczne możliwości zarobkowe dla każdego. Global One jest całkowicie inny od dotychczasowych firm networkowych. 100% wszystkich członków będzie tu otrzymywać prowizję i to już po kilku dniach za sprawą fantastycznego i innowacyjnego planu marketingowego składającego się z trzech niespotykanych dotychczas opatentowanych planów wynagrodzeń. Po wieloletnich przygotowywaniach trzyfazowy start nastąpił 30 września 2012 roku.
Inicjator, założyciel i właściciel firmy Globalone, Scott Evans, pokazuje nam, dokąd powiedzie nas w następnych miesiącach i latach wspólna podróż z Globalone. Jako członkowie Globalone będziemy bezpośrednio uczestniczyć i doświadczać, jak wizja i praca zespołowa inspiruje, jak można kompletną globalną miliardową branżę na nowo stworzyć. Co to jest Globalone? Globalone to fundacja, w której zjednoczyło się wiele firm i przedsiębiorców różnych branż. Założycielem jest Scott Evans. Jest to przedsiębiorca i menadżer w dosłownym tego słowa znaczeniu. Cechuje go ponad 20 lat doświadczenia i wiedzy technicznej w połączeniu z mądrą dalekowzrocznością i specjalistyczną wiedzą wizjonera w rozwoju nowych pomysłów biznesowych, opatentowane innowacje, rozwój kampanii reklamowych, jak również wiele innych różnorodnych, niezwykłych osiągnięć. Więcej na temat biografii Scott Evansa można poczytać w mediach. Fundacja została powołana w celu sfinansowania najnowszych bio-eko opatentowanych innowacji do zaopatrzenia w wodę, w żywność, dostaw energii dla ponad miliarda ludzi na całym świecie i wdrożenia w ramach pomocy humanitarnej. Projekt humanitarny Ratuj Życie między innymi pozwoli dostarczyć ponad 20 miliardów oczyszczonej zdrowej wody pitnej na całym świecie w przeciągu następnych 12 miesięcy. Projekt humanitarny pozostanie na zawsze częścią Globalone. Ponad 300 nowych innowacyjnych produktów z różnych branż, które będą wprowadzane poprzez Globalone do sprzedaży, m.in. nanotechnologia z branży samochodowej, światowa nowość z dziedziny oszczędności energii elektrycznej, produkty z dziedziny ochrony zdrowia, zdrowej żywności oraz wiele innych wspaniałych opatentowanych produktów. Są to produkty, które zmienią życie wielu ludzi na całym świecie. Różnorodne świadectwa, dokumentacje, wideoklipsy tych produktów będą publikowane na naszych stronach internetowych i stwarzać masywne zainteresowanie. W pierwszej kolejności jednak każdy chciałby się dowiedzieć, w jaki sposób będziemy mogli w Globalone zarabiać. Globalone jest inny od tradycyjnych firm networkowych. 100% wszystkich członków będą już po kilku dniach zarabiać prowizję poprzez innowacyjne, wyjątkowe 3 długofalowe plany wynagrodzeń. Spinfinity, Infinity i Global Profit Pool oraz zewnętrznych dochodów firmy, które wpływają do globalnej puli zysków z różnych transakcji. Co 3 dni, a więc 10 razy w miesiącu odbywa się wypłata prowizji z Global Profit Pool i Infinity.
Osoby polecone z wszystkich 5 generacji tworzą własny Social Profit Pool. To znaczy każda nowo zarejestrowana osoba powiększa osobisty Social Profit Pool. Wypłaty Spinfinity odbywają się 6 razy w miesiącu. W każdym planie wynagrodzeń otrzymujemy dodatkowo 20% matching bonusu. Spinfinity. Ten opatentowany program posiada wdrożoną najnowszą technikę z dziedziny social marketingu. Algorytmiczny system Spinfinity rotuje każdą grupę co 72 godziny. 10 rotacji spin w miesiącu powoduje 6 razy wypłatę prowizji. Global Profit Pool pracuje na bazie systemu punktowego podziału. W co trzydniowym cyklu spin. W tym samym dniu kalendarzowym jak w planie Spinfinity. Wynagrodzenie otrzymujemy m.in. za osobiście zdobyte punkty, za każdego zakwalifikowanego w swoim Social Profit Pool. Dodatkowo także 20% prowizji matching bonusu z dochodów partnerów. Punkty będzie można zdobyć m.in. za własne biddings na platformie aukcyjnej iGoBitWin, za wszystkich nowych referrals, których polecimy w okresie trzydniowego cyklu spin, za wszystkich klientów, których pozyskamy w okresie 3 dni cyklu spin. Punkty możemy zarabiać także w naszych dodatkowych biznesach, które systematycznie zostaną nam udostępniane. Co 3 dni zostanie także przekazana część zewnętrznych zysków firmie Globalone do Global Profit Pool i zostaną rozdzielone systemem punktowego podziału. Ten przykład pokazuje nam, że już z 3 poleconymi otrzymujemy 48 wypłat w miesiącu. Jeśli tylko każdy z tych 3 poleconych poleci też tylko 3 i następni zrobią to samo, to na głębokość 5 generacji otrzymamy ponad 5000 wypłat w miesiącu. Otrzymujemy także zawsze 20% matching bonusu z wypłat poleconych, niezależnie od tego, czy oni zarobią 25 centów, dolara, 10 dolarów albo 10 tysięcy dolarów. Infinity. Infinity Wealth Builder. Pomimo tego, że Infinity podobny jest do standardowego matrixu, różni się tym, że matryce 3x10 wypełniane są automatycznie poprzez spillover i underover. Czegoś takiego dotychczas jeszcze nie było. Dodatkowo w Infinity otrzymuje 20% prowizji za każdego członka własnej czwartej generacji, to znaczy otrzymujemy 81 dodatkowych wypłat bez jakiejkolwiek dodatkowej pracy.
W tym przykładzie na przykład członek Platinum jest upoważniony na 5 poziomach do prowizji i otrzyma po raz trzeci 20% matching bonus na wszystkie wypłaty swoich poleconych z Spinfinity i Global Profit Pool. Każdy członek w Globalone z 10-dolarowym miesięcznym członkostwem, który jeszcze nikogo nie zasponsorował, otrzyma każdorazowo 20% matching bonusu w sumie od 81 członków, którzy poprzez spillover zostali umieszczeni na czwartym poziomie. Jeśli na przykład tych 81 członków miesięcznie zarobi $50, co jest realistyczne, może naturalnie być też dużo więcej, to kalkulacja dochodu takiego członka będzie wyglądać w następujący sposób. W Global Profit Pool, a także w Spinfinity Infinity możemy również zarabiać prowizję z dodatkowych Business Profit Center. Już w następnych tygodniach będziemy mieli możliwość działać w drugim, trzecim, czwartym i piątym Business Profit Center, co zwiększy potencjał generowania dochodów. Dodatkowo do Multi Business Profit Center mamy możliwość w Go Global Profit Pool zarabiać prowizję setek i tysięcy produktów i usług, które znajdują się poza Globalone Business Center. Na przykład w supermarketach, sklepach, butikach itd., itd. Są to rewolucyjne produkty i usługi. W Globalone mamy następujące formy członkostwa: Tin, Copper, Silver, Gold i Platinum. Kariera w Globalone. 5% z Global Profit Pool jest przeznaczone do wypłaty dla Star Leader, co oznacza 1% w każdej randze Stara. Posiadając 10 osobiście zasponsorowanych członków Platinum, otrzymujemy rangę Star Leader i znajdujemy się w tak zwanym ekskluzywnym klubie, mając przez to zwiększone możliwości dochodowe. Nikt nie musi w Globalone łamać sobie głowy nad jakimiś skomplikowanymi formami matematycznymi, niczego nowego się uczyć. To jest tak proste do zrozumienia, że każdy w paru minutach będzie wiedział, jak to funkcjonuje. Najwspanialsze w tym programie jest to, że nikt nie musi sponsorować, a mimo to będzie zarabiać. Ale szczerze mówiąc, jeśli rozpoczniecie tu zarabiać, czy nie będziecie o tym nikomu opowiadać?
Zapewne będziecie o tym opowiadać, albo jeśli zostaniecie zapytani, w jaki sposób można tu zarabiać, a nie będziecie mieli pojęcia, w jaki sposób macie wytłumaczyć funkcjonowanie planu wynagrodzeń, to po prostu powiedzcie: ja nie mam pojęcia, jak naprawdę te plany wynagrodzeń funkcjonują. Ja wiem tylko, że każdego trzeciego dnia wpływają wynagrodzenia na moje konto w Globalone i to nawet mam zagwarantowane. Będziecie po pierwszym miesiącu działalności w Globalone bardzo mile zaskoczeni tym, ile można tu zarabiać. Już tylko w Spinfinity można osiągnąć dochód od paru dolarów do 500 i więcej co 3 dni, nie biorąc pod uwagę wypłat z Global Profit Pool i Infinity. Mogą to być kwoty 50, 80, 120, 180 dolarów, albo też na przykład 85 centów w poszczególnych wypłatach, ponieważ będą się one wahać. Czym więcej osób polecicie, tym więcej będziecie otrzymywać wypłat. Z Spinfinity otrzymacie 6 wypłat w miesiącu, w Global Profit Pool i Infinity z osobna 10 wypłat w miesiącu. Dlatego też osoby, których polecicie, będą w Globalone bardzo szybko zarabiać już po 72 godzinach po starcie. Serdecznie zapraszam do Globalone Team Polonia. Życzymy Państwu pomyślnego startu w Globalone.